Aby dodać efekt przejścia do naszego klipu, przechodzimy do pola edycji, z którego wybieramy następującą opcję. Ujrzymy wówczas kartę z efektami przejścia i zmienionym widokiem linii czasu. Podwójne kliknięcie na którykolwiek z efektów spowoduje wyświetlenie go w oknie podglądu. Gdy zdecydujemy się już na któreś z przejść, wystarczy przeciągnąć je na widok linii pomiędzy dwa sąsiadujące klipy. Standardowo czas przejścia efektu ustawiony jest na 3 sekundy. Aby zmienić jego długość, klikamy prawym przyciskiem myszki na dodany efekt, po czym wybieramy z listy nowy czas przejścia. Podejrzyjmy zmiany w oknie podglądu. Jeżeli efekt przejścia nas zadawala, klikamy na przycisk Zakończ, aby powrócić do głównego widoku programu. Na linii czasu ujrzymy wówczas nowy składnik filmu, znajdujący się pomiędzy dwoma jego elementami. Więcej ciekawych poradników na portalu spryciarze.pl.